No cześć misiaczki, cześć rybki. Kochani, robimy wasze czytanko październikowe. Bez jakiegoś rozgadywania się, po prostu zrobimy sobie związki, single, praca, rada na każdy z tych obszarów, a potem co jest do osiągnięcia, czyli co można osiągnąć dobrego w październiku, czyli taka szansa, jaka jest szansa. I słuchajcie, potem wy z każdym znakiem zodiaku, dobra? No, to tyle. To tyle. A, karty anielskie zapomniałam. To później, na samym końcu będzie karta anielska, ale to później, później, później. Dobrze. Słuchajcie, lećmy. Jeszcze tylko przetasuję rybeńki. Październik. Rybeńki. Październik, dobra. No i co, miśki? Najpierw związki, relacje, no czyli znacie człowieka, macie człowieka. Zobaczymy sobie zarówno pod kątem takich bardziej szczęśliwych relacji, jak i pod kątem no, problematycznych. No. Zobaczymy, co wyjdzie na relacje u rybeczek. Relacje u rybeczek. O, jaki znak, nie pamiętam, który znak, co wczoraj robiłam, miał tą samą energię. No, ciekawe. Rada. No, nie zmieniać decyzji. Kochani, dobra. Słuchajcie, właściwie to ja to powiem może ogólnie, bo to może być i dla szczęśliwych związków, i dla... No dobra, nie, podzielę, bo potem będzie, że innym podzieliłam, a wam nie podzieliłam. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Jejku, nie mogę, mi włosy wchodzą do oka. Jeżeli chodzi o szczęśliwe związki, szczęśliwe relacje, no o tyle, o ile szczęśliwe, no to jakiś problem się pojawia, ale nie jest jakiś ogromny. Jest pokazane, że no na pewno uważamy na alkohol, bo mamy tutaj dwie karty, które o alkoholu mogłyby nam mówić. No to jeżeli coś ktoś wie na ten temat, no to się pojawia w październiku, no problematycznie, no co tu dużo mówić. Dobra, decyzją, nie decyzją, tylko radą byłoby podjęcie jakiejś decyzji. Nie musi chodzić o alkohol, może chodzi o emocje, czyli co? Mamy jakiegoś chłopinę. Jeżeli wy jesteście mężczyzna spod znaku rybeczek, to niestety możecie być wy. Ale jeżeli jesteście dziewczyną, to może być jakiś wasz partner. Słuchajcie, mężczyzna, który jest zamknięty na miłość, być może zraniony i nie ufa, być może w jakiś inny sposób zamknięty. Mężczyzna, który może nie chcieć mówić o swoich uczuciach, albo nie potrafi, w zależności, no może nie chcieć, a umie, albo może nie potrafi.
No, dziewczyny tutaj pewnie miałyby jakieś takie zalecenie, żeby próbować rozmawiać z chłopakiem, z mężczyzną, z mężem. Natomiast nie jakoś strasznie go nagabywać i zarzucać pytaniami, bo może on po prostu nie potrafi czegoś powiedzieć. Natomiast to, co by mu mogło gdzieś tam leżeć na sercu, a może to po prostu wy, którzy mnie słuchacie, macie takie poczucie, to jest mijanie czasu, czas, który przemija. W związku z czym budzimy się któregoś dnia, mamy 40 lat, żonę, dzieci czy coś tam i nagle myślimy, kurde, i co, już wszystko? I tyle z tego życia? Przemijanie. I był jeszcze inny znak, nie pamiętam w tym momencie, który miał bardzo podobną energię. Chodziło o taki w szczęśliwym związku takie nagle takie myśli, że ale czy to już wszystko? No niby jest dobrze, niby jest okej, niby nie chcę odchodzić, nie chcę się rozstawać, ale czy to wszystko, co mnie czeka w tym życiu? Wtedy trzeba sobie będzie znaleźć jakiś projekt, jakąś pracę albo jakąś pasję, coś być może razem się za coś wziąć. To mówię do szczęśliwych związków. Ogólnie karta zwycięstwa mówi, że tu źle nie będzie. Ale jakiś mężczyzna może się martwi, może ma problem z alkoholem, może ma problem z wyrażaniem emocji, może ma jakieś przemyślenia, dobrze byłoby może troszeczkę porozmawiać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz dla bardziej problematycznych, tu miśki nie wiem. Bo tu, jeżeli nie jesteście razem, albo jesteście razem, ale to już od dawna idzie w złą stronę, obawiałabym się, że ten facet może nie chcieć wam ofiarować miłości. Bo tak jak powiedzieliśmy, on jest zamknięty na miłość, on jest taki trudno dostępny, ciężko mu jakoś coś tutaj zaproponować, on sam nic do zaproponowania nie ma, takie to jest mało partnerowe, mało opiekuńczy, mało partnerowy, mało taki fajny gość, jeżeli by chodziło o związki. Oczywiście, jeżeli wy jesteście mężczyzną, może być to wasze chwilowe, miejmy nadzieję, to jest tylko na październik, zamknięcie na związki. Jest pokazane żałowanie dla niektórych z was czegoś z przeszłości, co się nie wydarzyło, nie udało. Może trzeba było inaczej postąpić, może trzeba było coś bardziej, coś inaczej, coś więcej. Być może żałowanie czegoś, co nie wyszło, albo czegoś, czego nigdy nie było, ale po prostu nie dane wam było być razem, czy coś takiego. Ale ogólnie, jak my mamy kartę zwycięstwa, to nie powinno być źle, z wyjątkiem takiej sytuacji, w której ten facet, który tu jest pokazany, który rozmyśla nad tym, że a mogło być tak pięknie, może być, wiecie jaki problem u faceta? Raczej u faceta, ale dziewczyny, szukajcie u siebie, czy nie ma też czegoś takiego. Problem z czymś takim, że ktoś Chodzi o ego, o dumę, pychę ego. Chodzi o coś takiego, że ktoś inny by, jak na przykład mamy szczęśliwy związek, ktoś inny przychodzi z zewnątrz, podrywa i nagle ktoś się czuje taki wow, doceniony. O, czyli poczucie bycia niedocenianym u kogoś w związkach również mogłoby być. Ale jeżeli chodzi o związki, których nie ma, które się zakończyły, albo które są na odległość, albo na które czekacie, tu na razie w październiku nie miałabym jakiejś wielkiej nadziei na poprawę. I nie zmieniać decyzji, która została podjęta, jeżeli się na przykład już rozstaliście, albo może jakaś inna decyzja, a jeżeli ktoś ma podjąć decyzję pomiędzy jednym i drugim, jest pokazane, żeby tą decyzję w październiku podjąć. No. Takie bardzo dużo emocjonalności, zwłaszcza jeżeli by chodziło o mężczyzn. Więc, ale dziewczyny, no wy możecie mieć przecież problemy z facetami, no proste. Także w tych bardziej problematycznych relacjach, no na razie, no może być problem, może być problem. Uważajcie tylko, żeby ktoś się nie po to zgłaszał do was, żeby sobie jakoś polepszyć swoje ego, jakoś tam się poczuć doceniony, a nie wcale dlatego, że chce wam zaoferować miłość. To tylko na to uważać. Single. A single mają diabła. Niektórzy z was mają do czynienia z koziorożcem, ale nie musi być. Co to ma wspólnego ze związkami, to nie wiem. Niektórzy są tak pochłonięci pracą i robieniem pieniędzy, że aż uzależnienie od pracy i od pieniędzy, w związku z czym nie ma szans rozwoju związkowego. No wy teoretycznie macie być singlem, więc się nie zmienia wasza sytuacja z singlowskiej w związkową. Dlaczego? Bo ktoś jest tak pochłonięty pieniędzmi i pracą. Wręcz uważać na uzależnienie od pieniędzy, na uzależnienie od robienia pieniędzy. No chyba że przyjdzie do was w październiku osoba, która tak się będzie zachowywać. To by była osoba skąpa albo straszny materialista, straszny, albo materialistka. Uważać na ludzi, którzy mogliby was wykorzystywać finansowo. Uważać na takie osoby, bo tu jest diabeł, tu jest toksyczne coś. Uważać, jakby się nowi ludzie pojawiali w tym miesiącu, bo to daleko nie zajdziecie. Tu jest karta braku rozwoju. Daleko nie zajdziecie z tą osobą, kochani, jeżeli się pojawi. Natomiast u niektórych się nie pojawi, bo wy jesteście za bardzo zaaferowani robieniem pieniędzy lub pracą, pracoholizm, takie tam. Niektórzy z was nie mają nowej osoby, są singlem, dlatego że Nie robicie kroku kolejnego jakiegoś, żeby się uwolnić od jakichś emocji wobec innej osoby z przeszłości. Więc jeżeli ktoś coś takiego ma, w październiku jest pokazane, że cały czas kurczowo się trzymacie kogoś z przeszłości, to dla tych, którzy mają takie coś, bo nie każdy ma. I dlatego nie ma progresu. Czyli co trzeba zrobić? No, miśki. Trzeba po pierwsze uświadomić sobie, że się żyło w iluzji. Po drugie, no to pieniądze, no ważne jest, żeby mieć pieniądze, żeby mieć pracę, ważna jest stabilizacja, ale robienie pieniędzy za wszelką cenę i uzależnienie od pracy czy pieniędzy lub uzależnienie od toksyka, narcyza, dziwnego człowieka, który z wami nie jest, to jest co? Iluzja. Wyjść z iluzji, klapki z oczu zdjąć, otworzyć oczy. Miśki, przebudzić się, jest rada dla singlowych rybeczek. Niektórzy z was będą musieli coś powiedzieć lub odkryć jakąś tajemnicę, dowiedzieć się czegoś, więc trochę pogrzebać gdzieś. Albo we własnych emocjach, albo jak przyjdzie nowa osoba, to nie iść od razu w iluzję i takie jakieś wow, ale fajne przyszło, tylko z otwartymi oczami i tak zupełnie przytomnie patrzeć na tą sytuację i na tą osobę, dobra? Kochani, praca. Patrzę, ile gadam, kurde, bo muszę jeszcze zdążyć z każdym znakiem. Praca. Jest pokazane, że jeżeli długo na coś czekaliście, to przestaniecie czekać. Być może okaże się, a być może czekaliście na jakąś wiadomość i ta wiadomość nie nadchodzi, ale przestajecie czekać. Albo jest pokazane, że jeżeli czekacie na coś w związku z pracą, to jest to marnacja czasu, bo jakieś wieści nie nadchodzą. Bardzo możliwe, że jest marnowanie czasu w pracy spowodowane tym, że nie ma komunikacji między wami a innymi ludźmi w pracy. Więc tu jest marnowanie czasu. To jest na takiej zasadzie, że na przykład nie gadacie z kimś, bo ktoś jest jakiś tam niefajny czy coś i przez to wydłuża się wam czas pracy, bo na przykład ta osoba, jakbyście się porozumieli, to byście jakoś łatwiej, sprawniej działali w pracy, a tak to musicie naokoło wszystko robić czy coś takiego. Czasami tak bywa w niektórych pracach. Jest kiepska komunikacja albo czekacie na wieści, które nie nadchodzą. Ale też dla tych, którzy chcieliby coś znaleźć nowego, rozwinąć się, czy coś dokonać, czegoś dokonać w październiku, nie robicie tego.
To nie chodzi o to, że nie możecie tego zrobić, tylko że nie robicie. Bo tu wasza energia nie jest w ogóle wysyłana, jest blokada. Jest pokazane, że albo nie ma komunikacji, albo nie przychodzą wieści, albo wy nie wysyłacie komunikacji, wieści, nie dowiadujecie się, nie wysyłacie energii, żeby coś nowego znaleźć, lub nie działacie w kierunku nowego, lepszego. Ale jednocześnie jest pokazane, że jakaś toksyczna sytuacja w pracy może się zakończyć. Jeżeli czekacie na wieści od jakiegoś koziorożca, nie przyjdą. Albo przyjdą i będą negatywne, nie będzie się Wam podobało to, co usłyszycie. Uważać na jakiekolwiek manipulacje, coś dziwnego z komunikacją, jakieś manipulacje tu mogą być. Toksyczna sytuacja w pracy może się zakończyć i jest pokazane, że jeżeli długo się coś rozwijało albo czekaliście, że się coś wow rozwinie, może się, kochani, nie rozwinąć. Może się okazać w październiku, że popatrzycie, otworzycie oczy i popatrzycie, kurde, w co ja wkładam tą energię? Przecież to się mi nie rozwinie. Wtedy zakończyć, zostawić, uwolnić się od tego czegoś. To może być projekt, to może być marzenie o jakiejś pracy, to może być jakiś tam biznes, który się nie rozwijał. Uwolnić się od tego czegoś i pójść w stronę, no właśnie, rada, kochani, czegoś, co wam sprawia szczęście. Możliwe, że macie rodzinę, mąż, żona, dzieci albo matka, ojciec, siostra, brat, nieważne, jakaś rodzina mogą wam pomóc. Może chodzi o to, żeby zrobić przerwę i odwiedzić rodzinę, może chodzi o to, żeby posiedzieć w domu, zająć się rodziną, jeżeli macie własną, ale chodzi o to, żebyście dążyli gdzieś w stronę jakiegoś własnego szczęścia, robili coś, co wam sprawia szczęście w środku, przyjemność wam sprawia. Natomiast, bo niektórzy z was jakieś materializmy tu pokazują, to takie nierybkowe, no ale no to każdy może mieć. Kochani, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli się ktoś zastanawia nad rozwojem własnego biznesu, czy nad tym, co robić, dla niektórych z was, bo nie dla każdego, ale dla tych, co zastanawiają się i nie wiedzą, kochani, służenie ludziom, takie hospitality to się nazywa po angielsku, jak to się po polsku mówi, takie, oj, kurczę, takie coś, w co możemy, ja powiem opisowo, bo nie wiem jakie słowo to, jak to nazwać, takie coś, gdzie wchodzą hotele, jakieś gospodarstwa agroturystyczne, restauracje, kawiarnie i tego typu rzeczy. Taka służba ludziom, coś, co daje ludziom szczęście, co jest takie fajne, miłe, przyjemne, albo innego rodzaju jakaś opieka czy coś takiego. No jeżeli wam to w ogóle do czegoś pasuje, nad czym się zastanawiacie. Kochani, coś z rodziną też ważnego trzeba zrobić lub wesprzeć się na jakiejś rodzinie, jeżeli by chodziło o pracę. Albo posiedzieć w domu. Odpocząć być może. Co spadło? Będę pytać o szansę, co jest do osiągnięcia i spadła mi karta zwycięstwa. No więc zwycięstwo jest do osiągnięcia.
Kochani, nowa rzecz, nowa znajomość, nowa, jak ktoś myśli o dziecku, to dziecko, nowa znajomość, nowy romans, nowa, nie wiem, praca czy coś takiego. Coś zupełnie, zupełnie nowego. Nowy projekt, nowa pasja, coś nowego możecie rozpocząć. Natomiast to, co jest też do osiągnięcia, wyjście z iluzji i uwolnienie od toksycznej osoby, która być może trzymała was w jakichś takich dziwnych szponach, w takiej klatce jakiejś właśnie iluzji i kuszenia seksualnego. Wy się możecie uwolnić z czegoś, co was trzyma, a co jest dla was niedobre, a zacząć coś nowego w pracy lub w miłości. Jest szansa dla rybeczek na październik. Miśki, teraz wy z każdym znakiem zodiaku. Jeżeli macie osobę spod znaku barana, kochani, rozwody lub decyzje, jeżeli takie coś wam pasuje, ale nie musi być, to może być karta przeprosin, ktoś przyjdzie, przeprosi, karta sprawiedliwości. Sprawiedliwości staje się zadość. Tego typu karta. To jest karta zwrotu. Coś tam ktoś zrobił, teraz mu przychodzi jakiś zwrot. To są też decyzje. Ważne decyzje mogą być z baranem podejmowane. Byk. Ktoś nie chce. Jeżeli ten związek już istnieje, to ktoś się nudzi w tym związku i się zaczyna zastanawiać nad czymś innym. A jeżeli tego związku nie ma, to dlatego, że ktoś tego związku nie chce. Zwrócić uwagę, żeby to... Znaczy, no to możecie być wy, to mogą być oni, ale tu nie ma wystarczająco dużo pragnienia, żeby ten związek się rozwinął. Bliźnięta. Tutaj facet prawdopodobnie, to z was, który jest mężczyzną, będzie zabiegało o drugą osobę. To jest takie pójście, żeby zdobyć kobietę. Dużo energii seksualnej, być może romans, ale na razie nie jest to pokazane w złej karcie, w sensie w karcie lowelastwa, nie ma czegoś takiego, więc możliwe, że to się rozwinie w coś fajnego. Jest to fajne, jest pokazane, że facet będzie zabiegał o kobietę. Rak. Kochani, wybaczenie i zapomnienie o przeszłości. Może prowadzić do odejścia raz na zawsze od osoby spod znaku raka, ale może być to wybaczenie w związku, pogodzenie się i zapomnienie o przeszłości. Lew. No, kochani, tu jest za mało miłości. Ta karta oznaczać może nawet zakończenie związku, albo może oznaczać, że w istniejącym związku miłość wygasa. Zwrócić uwagę na to, jeżeli wy się nadal, tam, znaczy, no, chciałam powiedzieć kochacie, no to tutaj trochę to wygasa, ale no możliwe, że ta miłość dalej gdzieś jest. Jeżeli wy chcecie być razem, zwrócić uwagę na to, żeby pielęgnować tą miłość. I jeżeli natomiast nie jesteście razem i zastanawiacie się, co to będzie, słuchajcie, no to wygląda to kiepsko. Wygląda na to, że tu może nie być związku z tego. No, bo nie ma wystarczająco dużo miłości. To był lew, tak? Teraz to był lew?
Jezu, nie pamiętam, co to było. To był chyba lew, to teraz panna. Kochani, kobieta się wycofuje, albo jakaś kobieta jest zaborcza, zazdrosna, wchodzi między was. Natomiast może być tak, że kobieta się wycofuje. Nie ma tu pasji jakiejś. Nie ma wystarczająco dużo takiego jakiegoś przyciągania, żeby ta kobieta chciała zostać. Albo wchodzi między was zazdrosna, zaborcza kobieta. Waga. Kochani, nie ma nowego początku. Albo jeżeli jesteście razem i planujecie jakieś zakupy ważne, jakieś inwestycje czy coś takiego, może być opóźnienie albo po prostu w październiku tego nie będzie. Skorpion, wieża. No to różne rzeczy może wieża oznaczać. Może oznaczać, że się ktoś nagle dowie o zdradzie, ale może oznaczać, że ktoś pozna nową osobę spod znaku skorpiona i tak walnie, tak się człowiek zakocha, że w ogóle całe życie się do góry nogami przewróci. No to to by było bardziej pozytywne, ale jeżeli związek istnieje, no to kochani, coś wyjdzie na jaw, coś się dowiecie, być może coś się może... A tylko, że dlaczego się rozwala? Bo było niestabilne. Jak było niestabilne, to i tak, i tak kiedyś by się rozwaliło. Coś tu się rozwala ze skorpionem. Strzelec. Jeżeli myśleliście, że przyjedzie do was strzelec albo wy do niego, to nie przyjedzie, albo ta podróż nie będzie fajna, coś tu będzie nieudane. A jeżeli mieliście razem gdzieś jechać, możliwe, że nie wyjedziecie. Kochani, jest też możliwość taka, że idziecie w dwóch różnych kierunkach, albo że związek ze strzelcem to nie jest dla was dobry kierunek. A jeżeli jesteście w dobrym związku, zwróćcie uwagę na podróże i na samochody, bo coś tu może być nie tak. Koziorożec, brak powrotu. Może być tak, że wchodzą między was dzieci, może być tak, że się martwicie dziećmi, albo dzieci was rozdzielają, bo jedno ma dzieci, drugie nie ma, no jakieś takie rzeczy z dziećmi. Ale brak powrotu do siebie nawzajem i takie wspominanie przeszłości, ale tylko wspominanie złych rzeczy, które się stały. Nie skupianie się na dobrych. Wodnik, nowy początek, nowa znajomość, być może dziecko, pozytywna karta dziecka, ale taki podryw, taki flirty, bardzo fajna, bardzo fajna, świeża, nowa karta. Dwie rybeńki, wyjście ze stagnacji. To tyle w skrócie. Wyjście ze stagnacji, czyli coś, co było zawieszone, teraz się ruszy. W którą stronę? Nie wiem, ale w jakąś stronę się ruszy, więc już nie będziecie zawieszeni w stagnacji z innymi rybeczkami. Postaraj się. Warto walczyć o wielką miłość. Postaraj się. Być może to jest bardziej dla związków, które należy leczyć. Natomiast, kochani, no jeżeli związek jakiś nie ma sensu, to być może trzeba będzie poszukać innego. Ale postaraj się, jest rada od aniołów. Tyle misiaczki, pozdrowionka. Widzimy się tam, nie wiem kiedy, w piątek albo w sobotę, a na razie buziaczki. No i papa.